Więc cześć, siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym vlogu na tym kanale. Tak jak obiecałem, teraz jedziemy w stronę Hagi. Wcześniej nagrywałem dla was dzisiaj już vloga z Medicamenten de Grenze. Fajny sklep, polecam naprawdę. Polecam naprawdę. No i co, teraz lecimy sobie do Hagi, ponieważ musimy załatwić jedną sprawę w ambasadzie. A że przy okazji będziemy w Hadze, to postanowiłem, że zajedziemy do tego największego Kringlopa. Zobaczymy, co tam się dzieje, nas tam jeszcze nie było. Tak więc zapraszam was na tego vloga. Muszę cały czas tutaj pokazywać, bo moja dziewczyna kieruje. Nie patrzy w nawigację.
Nawigacja świruje.
Więc trzeba patrzeć, żeby nie rozbiła samochodu. No ale dobra, my lecimy. I jak już będziemy w Hadze, może coś z drogi wam jeszcze nagram.
Nie,
Ale jak już będziemy w Hadze, to wtedy się włączymy. Tak więc widzowie, będziemy wjeżdżać do Hagi. I mamy Hagę. Więc widzowie, dojechaliśmy już na miejsce pod ambasadę. Musimy troszeczkę poczekać. Dlatego idziemy sobie troszkę zwiedzić. Pokażę wam, co tutaj się dzieje. Załatwimy swoje sprawy i jedziemy do Kringlopa. Widzowie, mamy już swoje sprawy załatwione. Nie chciałem wam nic nagrywać przy ambasadzie, bo to jednak urząd jest. I teraz lecimy do Kringlopa i zobaczymy największy Kringloop w całej Holandii, niby 5 pięter ma, zobaczymy. Tak więc widzimy się za chwilę, jak już będziemy na miejscu. Właśnie widzowie, dojechaliśmy, za mną jest budynek i będziemy wchodzić do środka. No i jestem ciekaw, jak to wszystko wygląda.
Muszę tylko zobaczyć, czy portfel swój wziąłem. Wziąłem. No i dobra, i lecimy do środka i zobaczymy, co tam ciekawego słychać. Pamiętam kiedyś raz tylko tam byliśmy. Tak w sumie przejazdem. No a teraz jesteśmy drugi raz sami już. I wbijamy się do środka i będę nagrywał dla was jak najwięcej, tylko będę mógł. Pierwsze miejsce to są książki, różne takie rzeczy, ale my idziemy na górę. Tak jak mówiłem, jest to pięciopiętrowy, tak więc wbijamy się. Tutaj mamy sprzęty AGD. No i zobaczymy, może kupię mały telewizorek pod konsolki. A tam dalej są ciuchy. Jest naprawdę gigantyczny. I patrzymy. 45 euro telewizor. Tak więc znalazłem sobie telewizorek, będę go brał. 80 euro z Samsunga. Zobaczcie, jaki fajny. Czekam, aż przyjdzie ktoś z pauzy i da mi pilota i go bierzemy. Tak więc widzimy się za chwilę. Stoimy przy kasie. Zapłacimy za telewizorek, zaniosę go do auta i wracamy się, żeby jeszcze coś dla was ponagrywać, skoro już tu jesteśmy. Dobra, widzowie, wchodzimy na jeszcze wyższe piętro, gdzie są meble. Zobaczymy, jakie mają tutaj meble. Jest to naprawdę przeogromne. Jak możecie zobaczyć, gigantyczne. Wszystkiego tutaj jest pełno. Na pewno coś dla siebie znajdziecie. Szukam jeszcze fajnie, jakbym trafił takiej szafki, regału takiego na książki. Chciałbym tam postawić sobie w swoim studiu konsolę Xboxa, PlayStation oraz Nintendo Switch. <clears throat> Tak więc chciałbym coś takiego znaleźć. No zobaczymy, bo rozglądamy się. Może akurat się trafi za naprawdę dobre pieniądze. No bo tutaj naprawdę wszystko jest bardzo tanie. Zobaczcie, ile krzesełek. Więc na pewno wybierzecie coś dla siebie. Polecam w Hadze. Jak będziecie w Holandii, to możecie podbić do Hagi. A ja szukam czegoś takiego, jak jest tutaj. Tylko że no najlepiej białego. Ale zobaczcie.
Na pewno, na pewno znajdziecie coś dla siebie. Pomyliłem się, mówiłem, że tutaj jest 5 poziomów, są tylko 3, no ale zobaczcie, jakie gigantyczne. Tak więc no, na pewno coś dla siebie wynajdziecie. Polecam. My akurat przy okazji byliśmy, specjalnie bym tutaj nie jechał tyle kilometrów, ale jak przy okazji byliśmy, no to zalecieliśmy. Krzesła do komputera. Wszystkiego pełno. Tutaj kolejne krzesła, stoliki. Idziemy jeszcze piętro niżej zobaczyć. Jeszcze się przejdę. Zobaczę, co tutaj mają z takiej elektroniki. I będziemy wychodzić. Tak więc widzimy się już na dworzu. Powiem małe podsumowanie. Pierwsza torba, same rzeczy wielkanocne. Druga torba, same rzeczy wielkanocne. No i oczywiście mój nowy telewizorek do pokoju, studia. Tak więc jestem bardzo zadowolony. Mówiłem, warto przyjechać sobie zobaczyć tutaj przy okazji. Za te dwie torby zapłaciliśmy 70 euro. Jest to naprawdę, naprawdę wszystko nowe praktycznie. No bo jeszcze w folii zapakowane, stare ceny jeszcze. Poprzeceniane tutaj oczywiście. Za telewizorek zapłaciłem 80 euro, też niedużo, 42 cale z Samsunga. No myślę, że opłaca się, bo jakbym miał teraz kupować taki nowy, no to bym musiał zabulić 250-300 euro. A tutaj kupiłem sobie używany i tak będzie wisiał na ścianie, aby tylko grał. Więc ja jestem bardzo zadowolony. Co, my już jedziemy do domu, załatwiliśmy wszystko to, co mieliśmy. Odwiedziłem to, co miałem w planie. Zrobiłem dla Was dzisiaj dwa vlogi. No i lecimy do domu. Tak więc co, jeśli vlog Wam się podobał, zostawcie suba, łapeczkę w górę, a my widzimy się w kolejnym vlogu. Siema!